Z nami Przemysław Frasunkiewicz, zawodnik Asseco Gdynia. Przemek, przez większość spotkania tak naprawdę wszystko szło po waszej myśli. Trafialiście za trzy, punkt za punktem. Wasza skuteczność także była rewelacyjna. Znakomicie rozbijaliście obronę akademików. Co stało się w końcówce, że nagle straciliście ten dystans, sześciopunktowe prowadzenie i doszło do dogrywki?
Można powiedzieć w skrócie, że graliśmy przez 38 minut to, co sobie założyliśmy. Prowadziliśmy paroma punktami, AZS grał do końca, a my popełniliśmy po prostu dwa katastroficzne błędy, które nas kosztowały zwycięstwo. Najpierw zamiast odkozłować piłkę i pozwolić, żeby ten czas się skończył i prawdopodobnie AZS musiałby faulować, chcieliśmy rzucić sobie spod kosza, nie trafiliśmy. No i potem ten faul za trzy też był niepotrzebny. Można powiedzieć, że wszystko ułożyło się przeciwko nam, a AZS dzięki temu, że grał do końca, odniósł zwycięstwo.
Trudno powiedzieć, czego zabrakło w waszej grze, bo nie można mówić o braku doświadczenia, nie można mówić o braku skuteczności. No właśnie.
Zabrakło zimnej głowy, no, przez tą ostatnią minutę. Jak można powiedzieć, tak jak powiedziałem, no, przez cały mecz graliśmy dobrze jako drużyna, a ostatnią minutę zgłupiliśmy trochę i to nas kosztowało zwycięstwo. No, na takim terenie z AZS-em, który teraz odbił się i gra dobrą koszykówkę, nie można popełniać takich błędów i tak to się skończyło.
Czy gdyby dogrywka trwała kilka chwil dłużej, myślę, że odrobilibyście swoją stratę do przeciwnika? No AZS, sam wspomniałeś, zaczął rewelacyjnie grać od 38 minuty, no i tak naprawdę mieliście ogromne problemy przeciwko akademikom.
Tego nie wiem, ale daliśmy Danowi naprawdę poczuć grę i w takich momentach jak dogrywka, czy jak ostatnie minuty, tacy zawodnicy zazwyczaj decydują i myślę, że po prostu wynik jest taki, jaki jest. Graliśmy głupio i przegraliśmy po prostu.
Dziękujemy serdecznie. Naszym rozmówcą był Przemysław Frasunkiewicz, zawodnik Asseco Gdynia.